Witam Państwa na polu cebuli zimującej w gruncie. Producent już część wykopał, część jest wykopana wcześniej, część właśnie przed chwileczką. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Tak wygląda cebula wykopana właśnie przed chwileczką. Trochę przycięty szczypior. Tam dalej jest wykopana chwilę wcześniej, bo widać, że ten szczypior już jest podeschnięty. Tak wygląda cebula jeszcze rosnąca. Proszę Państwa, to co gdzieś tam będzie zostawało, trzeba zabezpieczyć teraz na mączniaka rzekomego. Dlaczego? Dlatego, że zaczyna popadywać, trochę temperatura się obniżyła, są rosy, więc jak najbardziej jakiś preparat typu Zorwegendavia, żeby ta cebula dotrzymała do końca. Jeszcze nawozy z wysoką zawartością potasu, King Life potasowy na przykład. I to będzie ostatni zabieg na tej plantacji. Tak wygląda cebula. Proszę zobaczyć, tutaj podstawię swój but. Nie jest wcale mała. Trudno powiedzieć, bo nie ma producenta teraz, jaki będzie plon, czy już coś udało mu się zebrać i sprzedać. Zobaczymy za chwilę, jeszcze spotkamy się na tej plantacji. Także zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.